trzy, dwa, jeden, start. sto pięćdziesiąt, pięć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć prawy, nie tnij, cztery lewy, długi, przez szczyt, sto, krótki, cztery prawy, dwieście pięćdziesiąt, prawą, cztery prawy, zacisk, przez szczyt, sto pięćdziesiąt, krótki, trzy prawy, ciasno, sto, przez szczyt, trzy prawy, ciasno, hamuj, trzy lewy, zacisk, dłuższy, czterdzieści, cztery prawy, zacisk, sto pięćdziesiąt, przez szczyt, lewą i krótki, cztery prawy, ostrożnie, dłuższy, cztery lewy, przez szczyt, zacisk do jeden, ciasno i trzy prawy, pięćdziesiąt, dwa prawy, środkiem, podbija, dziewięćdziesiąt, trzy lewy, zacisk do jeden, dłuższy, dwa prawy, otwarty, pięćdziesiąt, dwa prawy, nie tnij, sześćdziesiąt, hak lewy, trzydzieści, pięć prawy, trzy lewy, krótki, dwa prawy, nie ciąć, pięćdziesiąt, krótki, hak prawy i pięć lewy i krótki, pięć prawy, osiemdziesiąt, dwa prawy, ciasno, osiemdziesiąt, długi, cztery lewy, późny zacisk, trzy, sześćdziesiąt, dłuższy, pięć prawy, zacisk, przez szczyt, sześćdziesiąt, pięć prawy, wejście, z uwagą, osiemdziesiąt, hak lewy, późno i dłuższy, cztery prawy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy, przez szczyt, ciasno, hamuj i pięć prawy do jeden prawy, dłuższy, zostań, wejście, z uwagą i długi, dwa lewy, zacisk do nawrót, zostań, osiemdziesiąt, dwa prawy, sto, hak prawy, nie tnij, otwarty i pięć lewy, zacisk, pięć prawy, schamuj, dwa prawy, zacisk, cztery lewy, pięćdziesiąt, dwa prawy, zacisk, nie tnij, pięćdziesiąt, trzy lewy, osiemdziesiąt, krótki, dwa lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy, ciasno, dłuższy, cztery lewy, osiemdziesiąt, dłuższy, dwa lewy, przez szczyt, wypuść, dwieście pięćdziesiąt, pięć lewy, sześćdziesiąt, krótki, trzy prawy, siedemdziesiąt, cztery prawy, hamuj pięćdziesiąt, długi, dwa prawy, zacisk, zostań, sześćdziesiąt, pięć lewy, wybija, siedemdziesiąt, dwa prawy środkiem i trzy lewy, dłuższy, zacisk do dwa, otwarty, sto dwadzieścia. trzy lewy, zacisk, trzydzieści, cztery prawy, zacisk, ciasno, trzy lewy, nie tnij, pięćdziesiąt, cztery prawy i cztery lewy. dwa prawy, ciasno, siedemdziesiąt, zostań, hak lewy, zacisk, zostań i trzy prawy i długi, pięć lewy, późny zacisk, czterdzieści, schamuj, hak prawy, późno, trzydzieści, dwa lewy, zacisk, środkiem, pięćdziesiąt, dwa lewy, zacisk, siedemdziesiąt, jeden prawy, nie ciąć, trzysta, pięć lewy, cztery prawy, zacisk, nie ciąć, wejście, z uwagą sto, pięć prawy, nie tnij, pięć lewy, dwieście pięćdziesiąt, dłuższy, cztery lewy, nie tnij, sto, przez szczyt, ostrożnie, trzy prawy, zacisk, nie ciąć, wejście, z uwagą i trzy lewy i dłuższy, cztery prawy, zacisk, pięćdziesiąt, pięć prawy, wybija, sto, pięć lewy, osiemdziesiąt, pięć lewy, długi, zacisk do dwa i trzy prawy, nie ciąć i dwa prawy, nie tnij i pięć prawy, sto dwadzieścia, pięć lewy, sto dwadzieścia, krótki, trzy lewy, sto, pięć prawy, czterysta, pięć lewy, sto, hamuj, nawrót lewy, czterdzieści, lotna. Do mety stop. trzy, dwa, jeden, start.